Czy znasz swój poziom angielskiego? Jesteś na poziomie początkującym A jeden lub A dwa, a może już zbliżasz się do zaawansowanego C jeden? Sprawdźmy wspólnie. Zrób ze mną szybki test. trzydzieści krótkich pytań, przez które przejdziemy razem od poziomu A jeden do poziomu C dwa. To, na ile pytań uda Ci się poprawnie odpowiedzieć, określi Twój obecny poziom języka angielskiego. Sprawdź, jak dobrze naprawdę znasz angielski i na którym poziomie dziś już jesteś. Gotowy? Zaczynamy? Let's go! Europejski system opisu kształcenia językowego to międzynarodowy standard opisu biegłości językowej. Możesz znajdować się na poziomie A jeden do A dwa, czyli tak zwanym poziomie początkującym, lub na poziomie B jeden i B dwa, gdzie B jeden to jest poziom średnio zaawansowany, a B dwa wyżej średnio zaawansowany, a poziomy C jeden do C dwa oznaczają, że jesteś na poziomie zaawansowanym, a kiedy dochodzisz już do C dwa, oznacza to, że biegle mówisz w języku angielskim. Zobaczmy teraz, jak poradzić sobie z odpowiedzią na dziesięć pytań, które są w przedziale między A jeden a A dwa. Question one. He drink coffee every day. He drinks coffee every day. Or he is drink coffee every day. Które jest poprawne? Dokładnie. He drinks coffee every day. Dlaczego? Dlatego, że kiedy w czasie present simple mówimy o mężczyźnie, kobiecie lub dziecku, to zawsze do naszego czasownika dodajemy s. I tak powiemy I drink coffee every day or you drink coffee every day, but he, she, it drinks coffee every day. Question two. She listens to music now. She is listening to music now. She listening to music now. <laughs> Dokładnie. She is listening to music now. Kiedy mówimy o tu i teraz, jak właśnie coś się dzieje, musimy użyć czasu ciągłego, teraźniejszego ciągłego. I powiemy she is listening to me now. He is sitting. We are talking. Question three. Do you have some time? Do you have any time? Do you have a time? Dokładnie. Odpowiedź B. Do you have any time? Dlaczego? Dlatego, że kiedy pytamy, szczególnie z rzeczownikami niepoliczalnymi, takimi jak na przykład czas, woda, cukier, to w pytaniach zawsze pojawi się any i powiemy I have some time. Twierdzenie, mam trochę czasu. But do you have any time? Czy czasem nie masz troszkę czasu? Pytanie, wtedy pojawi się any. Question four. There is two chairs in the room. There have two chairs in the room. There are two chairs in the room.
Dokładnie. There are two chairs in the room. Przede wszystkim mamy liczbę mnogą, więc zawsze będziemy mieli are. A po drugie, w momencie, kiedy mówimy, że coś gdzieś się znajduje, to zawsze używamy frazy there is, there are. There is a chair in the room. Znajduje się jedno krzesło w pokoju, jakieś krzesło. There are chairs in the room. Znajdują się krzesła w pokoju. Question number five. Yesterday we played football. Yesterday we play football. Yesterday we was playing football. Yes, yesterday we played football. Wczoraj graliśmy w piłkę nożną. Czas przeszły prosty, druga forma czasownika i tyle. We played football yesterday. Question number six. There isn't many sugar left. There isn't a lot sugar left. There isn't much sugar left. Znowu tutaj znajdujemy niepoliczalne, bo cukru nie da się policzyć, chyba że ten cukier w coś tam zamkniemy. W tym przypadku nie zamykamy, po prostu mówimy, że nie zostało zbyt dużo cukru. There isn't much sugar left. Moglibyśmy powiedzieć there isn't a lot of sugar left, gdyby nie zabrakło tamtego of. Question number seven. The meeting is at Monday on nine A M. The meeting is on Monday at nine A M. The meeting is in Monday at nine A M. Exactly. B. The meeting is on Monday at nine A M. Dni tygodnia zawsze on. On Monday, Tuesday, Wednesday. A kiedy mówimy o czasie, mówimy zawsze at. So on Monday at nine, on Sunday at eleven. Question number eight. This car is more faster than that one. This car is faster than that one. This car is more fastly than that one. Odpowiedź B. This car is faster than that one. Kiedy stopniujemy przymiotniki i jeśli one są krótkie, nie dodajemy more, tylko po prostu dodajemy E R na końcu, czyli fast, szybko, faster, szybciej. Warto spojrzeć na pierwsze zdanie, bo to typowy błąd. Tu mamy podwójne stopniowanie. Z jednej strony mamy more, a z drugiej strony mamy faster, czyli stopniowaliśmy przymiotnik, a jeszcze do tego dodaliśmy more, czyli jeszcze szybciej. Trochę to po polsku brzmi, na pewno nie po angielsku. Pamiętaj, w języku angielskim nie ma podwójnego stopniowania, czyli nie możemy powiedzieć more faster, more taller, more, sooner. To, co możemy zrobić, to powiedzieć taller, faster, sooner. Trzeba pamiętać jeszcze o tym, że more dodajemy tylko do długich przymiotników, do których trudno by było nam dodać E R, żeby je stopniować. Na przykład beautifuler. Ciężko, prawda? Dlatego powiemy more beautiful. Question number nine. Look at those clouds. It's going to rain. Look at those clouds. It will to rain. Look at those clouds. It's going to rain. Odpowiedź numer jeden. It's going to rain. Fraza to be going to. It's going to rain. It's going to snow. It's going to be fun. To be going to. Pamiętaj użyć całej frazy. Question number ten. Do your brother like pizza? Does your brother like pizza? Is your brother like pizza? <laughs> Dokładnie. Does your brother like pizza? Dlatego, że pytamy o trzecią osobę w liczbie pojedynczej, brata, więc z do zrobi się nam does. Does your brother like pizza? Szybkie podsumowanie odpowiedzi. Spójrz teraz na swoje wyniki z tego poziomu. Jeśli masz od zera do czterech poprawnie, to znaczy, że jesteś na poziomie całkowicie początkującym A jeden. Jeśli masz pięć do siedmiu prawidłowych odpowiedzi, to jesteś na pograniczu A jeden i A dwa. Powiedziałabym takie A jeden plus. A jeśli masz osiem do dziesięciu poprawnych odpowiedzi, to znaczy, że jesteś na poziomie A dwa. Czas teraz przetestować Twoje umiejętności na poziomie B jeden do B dwa, czyli poziom średnio do wyżej zaawansowanego. Question one. Wybierz poprawne zdanie. If I am you, I take the job. If I were you, I would take the job. If I was you, I will take the job. Oczywiście odpowiedź B. If I were you, I would take the job. Mówimy tutaj o hipotetycznej sytuacji, a kiedy mówimy o hipotetycznych sytuacjach, używamy drugiego okresu warunkowego, czyli powiemy if I were, I would. If I had million dollars, I would travel all the time. If he saw this, he would get mad. Czyli gdyby to zobaczył, to by się po prostu wściekł. Drugi okres warunkowy. Question two. I've lived here since five years. I've lived here from five years. I've lived here for five years. Kiedy używamy present perfect for, mówimy przez jakiś okres czasu, czyli for five years. Natomiast kiedy używamy since, to mówimy od jakiegoś okresu czasu, na przykład since two thousand five. I've lived here since two thousand five jest ok, ale I've lived here since five years już nie za bardzo. Question three. The film watched by millions of people. The film is watched by millions of people. The film is watched by millions of people.
Oczywiście the film is watched. Dlaczego? Bo musimy zastosować stronę bierną. A strona bierna ma konkretną konstrukcję. Be plus trzecia forma czasownika, czyli it was watched albo it is watched. Question number four. She said she's been to Paris before. She said she had been to Paris before. She said she was being to Paris before. Correct. She said she had been to Paris before. Dlaczego? Bo mamy dwie sytuacje przeszłe, z których jedna zadziała się wcześniej, przed drugą, która też miała miejsce w przeszłości. W przeszłości mówiła o tym, że jeszcze wcześniej była w Paryżu. She said she had been to Paris before. Question five. I wish I have more time to travel. I wish I will have more time to travel. I wish I had more time to travel. Oczywiście I wish I had more time to travel, dlatego że po wish zawsze cofamy o jeden czas do tyłu, czyli I wish I had more time, czyli żałuję, że nie mam więcej czasu. Question six. He promised calling me as soon as he arrived. He promised to call me as soon as he arrived. He promised call me as soon as he arrived. Oczywiście, he promised to call me. Po promise zawsze mamy to i bezokolicznik. He promised to call me. Question seven. By the time we get there, the movie will already start. By the time we get there, the movie will have already start. By the time we get there, the movie will have already started. Oczywiście future perfect, czyli oznaczenie końca przyszłej czynności. By the time we get there, the movie will have already started. Osoba will have i trzecia forma czasownika. Question number eight. Not only he passed the exam, but he also got the best grade. Not only did he pass the exam, but he also got the best grade. Not only passed he the exam, but he also got the best grade. Correct. B. Kiedy używamy frazy not only, zawsze musimy pamiętać o inwersji. Question number nine. The project was delayed because the bad weather. The project was delayed because of the bad weather. The project was delayed due to bad weather.
Odpowiedź oczywiście C. Największym problemem tutaj jest because of plus rzeczownik. Kiedy używamy słowa because, musimy powiedzieć po nim całe zdanie. Możemy zatem powiedzieć: the project was delayed because it was raining, czyli został opóźniony dlatego, że padało. Całe zdanie. Question number ten. She must forget to send the email. She must has forgotten to send the email. She must have forgotten to send an email. Oczywiście odpowiedź trzecia. Kiedy używamy must po modalu, musi pojawić się have, a nie odmieniona wersja tego słówka. She must have done, she must have forgotten. I szybkie podsumowanie tego poziomu. Jeśli udzieliłeś maksymalnie czterech poprawnych odpowiedzi, to jesteś na poziomie B jeden, czyli średnio zaawansowanym. Jeśli dobrze odpowiedziałeś na pięć do siedmiu zdań, to wtedy jesteś tak na pograniczu B jeden i B dwa, więc B jeden plus. A jeśli odpowiedziałeś dobrze na osiem do dziesięciu zdań, to jesteś już bliżej B dwa, czyli poziomu wyżej zaawansowanego. Czas na poziomy C jeden i C dwa. Question one. Wybierz prawidłowe zdanie. Hardly we boarded the plane when it started to rain. Hardly had we boarded the plane when it started to rain. Hardly we had boarded the plane when it started to rain. Yes. Answer B. Hardly had we boarded the plane when it started to rain. Po wyrażeniach jak hardly, no sooner, barely, zawsze, a to zawsze stosujemy inwersję. Hardly had we boarded the plane. Question number two. Were I knowing, I would have accepted the offer immediately. Were I knew, I would have accepted the offer immediately. Were I to know, I would have accepted the offer immediately. C is correct. Were I to know, I would have done something immediately. Gdybym wiedziała, to natychmiast bym zareagowała. Jest to konstrukcja warunkowa, bardzo formalna, gdzie zamieniamy szyk. Were I to know oznacza dokładnie to samo, co if I were to know. Question three. He denied to leak the confidential information to anyone. He denied leaking the confidential information to anyone. He denied leak the confidential information to anyone. Yeah, exactly. B is correct. Po deny zawsze mamy czasownik z końcówką ing. He denied leaking. She denied telling. They denied meeting. Question number four. It's high time you make the decision. It is high time you have made a decision. It is high time you made a decision.
Yes, it is high time you made a decision. Po it's time albo it's high time, pomimo tego, że mówimy o teraźniejszości, używamy czasu przeszłego. It's high time you took. It's high time you made. It's high time you finished. Question number five. The results, what were unexpected, changed the entire project. The results that were unexpected changed the entire project. The results which were unexpected changed the entire project. Yes, which were unexpected is the correct answer. Which używamy wtedy, kiedy dodajemy informację do zdania, ale nie jest ona niezbędna do zrozumienia tego zdania. A that dodajemy wtedy, kiedy mówimy o elemencie koniecznym do zrozumienia całego zdania. Question number six. Having been told the news, she broke out and cried. Having been told the news, she broke into and cried. Having been told the news, she broke down and cried. Yeah, answer C is correct. Break out to raczej zacząć albo wysypać. Na przykład the fight broke out, czyli rozpoczęła się bójka. A break into to jest się po prostu włamać. They broke into his house. Question number seven. No sooner had we begun the meeting than the manager received a call. No sooner we began the meeting than the manager received a call. No sooner that we begun the meeting than the manager received a call. Yeah, the first one. No sooner had we begun the meeting. Dlaczego? Bo po no sooner zawsze używamy inwersję. Pojawia nam się had, potem osoba i zaraz potem trzecia forma czasownika. Question number eight. The report should have been completed by now, isn't it? The report should have been completed by now, shouldn't it? The report should have been completed by now, hasn't it? Answer B is correct. The report should have been completed by now, shouldn't it? Musimy pamiętać, że w zdaniu głównym mieliśmy czasownik modalny should, więc jak pojawił się na samym początku, musi pojawić się na samym końcu. Question number nine. Despite having finished the project early, they hadn't received any bonus. In spite having finished the project early, they hadn't received any bonus. Despite having finished the project early, they haven't received any bonus.
Despite i in spite of znaczą dokładnie to samo i po nich zawsze występuje gerund, czyli czasownik z ingiem, więc despite having finished the project jest jak najbardziej ok. Druga część zdania musi być w czasie past perfect, bo mówimy o przeszłej sytuacji i ją tak naprawdę raportujemy, więc musimy zrobić nasz back shift, czyli cofnąć czas o jeden. Didn't receive, czyli nie otrzymali. So despite of having completed the project early, they hadn't received any bonus. Question number ten. The C E O was alleged of having been involved in embezzling company funds. The C E O was alleged in having been involved in embezzling company funds. The C E O was alleged to have been involved in embezzling company funds. That's correct. C is the answer. Zawsze mówimy to be involved in, a do tego mamy tutaj stronę bierną perfektu. Krótkie podsumowanie. Jeśli masz mniej niż cztery dobre odpowiedzi, to znaczy, że jesteś na poziomie C jeden. Jeśli masz między pięć do siedmiu poprawnych odpowiedzi, to jesteś gdzieś z pogranicza C jeden i C dwa, czyli na bardzo dobrym poziomie znajomości języka angielskiego. A jeśli masz więcej niż osiem poprawnych odpowiedzi, to znaczy, że jesteś biegły w języku angielskim. A teraz koniecznie daj mi znać, na jakim poziomie Ty jesteś, co się okazało, co Cię zaskoczyło i koniecznie daj mi znać, jak podobają Ci się tego typu wyzwania. Zapraszam serdecznie za tydzień. Take care. Bye!